Hej, cześć, hej, cześć, witajcie. O, witam was w nowym odcinku z Five Nights at Freddy's 2. Dzisiaj lecimy z drugą nocą. I ta noc będzie troszeczkę trudniejsza, to trzeba będzie przyznać. Ta. I oczywiście w tej nocy uaktywnia się znacznie więcej animatronów, więc będzie mały kłopot. Chyba tam Phone Guy będzie mówił, ale my na niego nie zwracamy uwagi.
Hello? Hello? See, I told you your first night wouldn't be a problem. You're a natural. By now, I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room.
Oj, ci panowie dzisiaj będą, znaczy i, no i pani, będą się uaktywniać i Foxy też się uaktywni.
Those are from the previous location. We just use them for parts now. The idea at first was to repair them.
Z Foxym będzie najwięcej problemów.
They even started retrofitting them with some of the newer technology.
A to zaraz się dowiecie.
But they were just so ugly, you know? And the smell. So the company decided to just go in a whole new direction and make them super kid-friendly. Those older ones shouldn't be able to walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever. <laughs> I loved those old characters. Did you ever see Foxy the Pirate? Oh wait, Foxy. Oh yeah, Foxy. Hey, listen. That one was always a bit twitchy. I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy. If for some reason he activates during the night and you see him standing at the far end of the hall, just flash your light at him from time to time. Those older models would always get disoriented with bright light. It would cause a system restart or something. Come to think of it, you might want to try that on any room where something undesirable might be.
O nie.
It might hold him in place for a few seconds. That glitch might have carried over to the newer models, too. One more thing. Don't forget the music box. I'll be honest, I never liked that puppet thing. It's always thinking, and it can go anywhere.
Oj, też w ogóle zapomniałem tutaj powiedzieć, że
I don't think the clay mask will fool it, so just don't forget the music box.
Phone Guy tutaj wspomina o tym, że Foxy jest jego ulubieńcem, zaś nie lubi marionetki, bo wydaje się jakby myśleć.
Anyway, I'm sure it won't be a problem. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Oho, ktoś już jest tutaj w. Oho, Chica już jest. No i tak. Chyba raczej większość z was fabułę FNAFa zna. I od tej pory tak zaczęto snuć teorię o tym, że Phone Guy to tak naprawdę Purple Guy. Raczej te teorie są fałszywe. Czy ktoś... No, Chica poszła.
Aha, coś jest w wentylach. I też w ogóle jak umrzemy, o, to jest możliwość, że dostaniemy minigierkę. Ja raczej tego nie będę próbował, ale jak zginę, to cóż, well, to czemu by wam nie pokazać tej minigierki? I tam się pojawił też pierwszy raz purpurowy, czyli fioletowy gość. I mam The man behind the slugger. Dobra. Dwa lisy. To coś trochę za dużo. Dobra, temu Foxy'emu musimy świecić na oczy. To wtedy sobie pójdzie. No może nie pójdzie, ale da nam chwilowo spokój. Nie, na niego nie działa maska. Więc z tym jest trochę. O, no już, już. Balloon Boy. Z nim jest najwięcej problemów, bo on zabiera nam latarkę, czyli jest sojusznikiem Foxy'ego. Dobra, poszedł sobie. Błagam, Foxy, nie atakuj. Dobra, poszedł sobie. Trzecia w nocy, jeszcze 3 godziny i będzie gites. O, siema to i Freddy! Jak na razie tylko poza Foxym żaden inny old animatronik się jeszcze nie pokazał. A no, i no poza, jest jeszcze oczywiście Old Freddy, Old Chica, ten no Old Bonnie. I jest jeszcze Old Golden Freddy, który się pojawi dopiero w 6 nocy. I on jest dosyć specyficzny, gdyż nie jest raczej taką halucynacją. Znaczy jest halucynacją. Dobra, nikt nie stoi inny. Dobra, czwarta AM, jest dobrze, jest dobrze. Wypad.
Mangle coś jest w Mangle gdzieś jest w pobliżu. Piąta AM. Jest dobrze, jest dobrze. Błagam, zmieni się na 6 AM. Foxy wrócił. Kto znowu tam przyszedł? Uff, tylko sobie poszedł. Jest 6 AM. Jest dobrze. Ech, i cóż. O, o. Cutscenka. Tu jest Chica. Tu jest Bonnie. Siema, koledzy. Oho. No, it's me. Więc dobra. To już raczej by było na tyle. Trzymajcie się. To widzimy się w kolejnym odcinku, więc ja byłem Oes, trzymajcie się i narcia.